Witajcie na kanale Gamers Republic. Już jutro, we wtorek 7 lipca, około godziny 17, Sony udostępni do ściągnięcia darmowe gry dla abonentów PlayStation Plus na lipiec 2020. Tym razem z okazji 10. rocznicy Plusa otrzymamy aż 3 bezpłatne tytuły. Pierwszą grą, jaka wpadnie w ręce łowców darmówek, będzie NBA 2K20. Gra sportowa dla fanów amerykańskiej koszykówki. Najlepszy i bezkonkurencyjny król NBA. Jeżeli marzyliście o karierze koszykarza w Stanach, to tu spełnicie swoje marzenia. Tryb kariery jest bardzo wychwalany przez wszystkich graczy i krytyków. Gra jednak ma mieszane opinie ze względu na bardzo mocne preferowanie mikropłatności w innych trybach. No chyba że uwielbiacie niekończący się grind. Gra nie jest dla każdego, więc jeśli wolicie bardziej arcade'ową rozgrywkę, to polecamy NBA 2K Playground 2, którego recenzję znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu. Drugim dużym, choć nie tak nowym tytułem jest Rise of Tomb Raider w edycji na 20-lecie serii. Jest to świetna gra przygodowa z Larą Croft w roli głównej. Całość nie przebija serii Uncharted, ale gwarantuje zabawę na najwyższym poziomie. Gra nie ma otwartego świata, ale lokacje są rozległe i wypełnione pobocznymi aktywnościami, które są bardzo przyjemne i pomagają zrozumieć całą fabułę. Edycja na 20-lecie serii zawiera wszystkie DLC oraz dodatkową zawartość w postaci strojów i klasycznych skórek Lary. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat Rise of Tomb Raider, to zachęcamy do obejrzenia naszej recenzji, do której link wrzucamy w prawym górnym rogu. Ostatnim darmowym tytułem w PlayStation Plus jest Erica. Gra będąca interaktywnym filmem, w którym kierujemy poczynaniami tytułowej bohaterki. Oceny gry w internecie są przeciętne, ale ten gatunek nie cieszy się zbytnim zainteresowaniem. Gra wykorzystuje do kierowania urządzenia mobilne, czyli będziemy grali na smartfonie lub tablecie. Zadaniem gracza jest wykonywanie prostych czynności i wybieranie odpowiednich dialogów, które pchają całą historię do przodu. Jeżeli ktoś lubi tego typu rozgrywkę, to z pewnością ta dodatkowa gra będzie fajnym dodatkiem do wymienionych wcześniej tytułów. Dzięki za oglądanie kanału Gamers Republic. Nie zapomnijcie ocenić filmu i zostawić komentarza. Dajcie znać, czy lipcowa oferta PS Plusa odpowiada Wam, czy zupełnie nie trafiła w Wasze gusta. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych naszych materiałów i recenzji gier, to zachęcamy do subskrypcji naszego kanału. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.